Nierówność trójkąta. Czy istnieje trójkąt o bokach długości dwa przecinek dwadzieścia pięć centymetra, jeden przecinek osiemdziesiąt pięć centymetra i trzy przecinek dwadzieścia pięć? Narysujmy najpierw ten najdłuższy odcinek, trzy przecinek dwadzieścia pięć centymetra. Te pozostałe dwa odcinki nie mogą być za krótkie, dlatego że nie zamknie nam się ten trójkąt. Mam ten najdłuższy i nie mogą być za krótkie te dwa pozostałe. Gdyby nawet były równe, suma tych dwóch pozostałych była równa temu trzeciemu, to też nie powstanie trójkąt, tylko taki odcinek. Zobaczmy w naszym zadaniu, te krótsze w sumie dają więcej niż trzy centymetry i dwadzieścia pięć setnych, bo to daje w sumie cztery przecinek dziesięć setnych centymetra, a ten najdłuższy był trzy przecinek dwadzieścia pięć, więc mogę zbudować taki trójkąt. cztery centymetry i dziesięć setnych to więcej niż trzy centymetry dwadzieścia pięć setnych. A gdyby nie było najdłuższego odcinka, gdyby wszystkie były równej długości, wtedy też suma długości dwóch odcinków byłaby większa od trzeciego odcinka. Suma tych dwóch, a plus a to jest dwa a, to jest więcej niż a. Wiemy zresztą, że trójkąty równoboczne istnieją, można narysować taki trójkącik. No a jak mamy dwa najdłuższe odcinki, dwa tej samej długości i trzeci krótszy, też wtedy można narysować trójkąt. Weźmiemy tutaj w podstawie ten najkrótszy i tutaj te dwa dłuższe. I nierówność trójkąta mówi, że suma dwóch dowolnych dwóch odcinków musi być większa niż długość trzeciego.
I to jest właśnie nierówność trójkąta. Suma dowolnych dwóch odcinków musi być większa od trzeciego odcinka. Wtedy można z tych odcinków zbudować trójkąt. I ten warunek to jest tak zwana nierówność trójkąta.